Top Model 10. Zwyciężczynią jubileuszowej edycji została Dominika Wysocka, fani programu nie są zadowoleni. A jak wyglądały wyniki głosowania? W środowy wieczór odbył się finał jubileuszowej 10. edycji Top Model. Modele i modelki przez 12 odcinków zacięcie walczyli o awans do kolejnych etapów programu. Telewizyjne show od wielu lat cieszy się ogromną popularnością, dzięki czemu, co roku nie brakuje chętnych, którzy chcą pokazać się szerszej widowni. Od trzech edycji szczególnym wyróżnieniem jest złoty bilet, dzięki któremu kandydat pomija etap bootcampu i od razu ma zapewnione miejsce w domu modeli i modelek. Taki przywilej otrzymały wcześniej Klaudia El Dursi i Weronika Kaniewska. W tym sezonie dołączyła do nich Weronika Zoń. Szczęśliwa czternastka walczyła w kolejnych etapach o dalszy udział. Ostatecznie do ścisłego finału udało się dotrzeć trzem kandydatkom: Nicole Konhong, Julii Sobczyńskiej i Dominice Wysockiej. Finał Top Model to również wielkie widowisko. Ostatni odcinek uświetniły występy znanych artystów. Na scenie pojawili się Monika Brodka, Smolasty, a także Michał Fox-Król. Gościem specjalnym była Monika Jagaciak, która zasiadła obok jurorów. Na wybiegu nie zabrakło także finalistów poprzednich edycji, m.in. Patryka Grudowicza, Kasi Szklarczyk czy Karoliny Pisarek. Głosami widzów 10. Edycję programu Top Model wygrała Dominika Wysocka. Po programie Na blond piękność spadła ogromna fala krytyki, ponieważ internauci uważają, że pozostałe uczestniczki bardziej zasługiwały na zwycięstwo. Produkcja Top Model postanowiła odpowiedzieć na zarzuty. Po raz pierwszy w historii widowiska opublikowano wyniki głosowania SMS-owego. Wynika z niego, że Nicole dostała 4% głosów mniej niż Dominika. Jednak i to nie uspokoiło fanów programu. Produkcja Top Model kilka dni przed finałem zapytała internautów o to, kto ma największe szanse na wygraną.
Na Instagramie i Facebooku w komentarzach najczęściej wspominano o Nicole oraz Julii, która jako pierwsza odpadła z finału. Fani formatu nie ukrywali rozgoryczenia. Przypomnijmy, że finalistka 4 edycji, Marta Sędzicka, również zarzuciła, że program wygrywa zawsze ten sam typ urody. Więcej pisaliśmy o tym tutaj. A wy uważacie, że Dominika Wysocka zasługiwała na wygraną? Dominika Wysocka w Dzień Dobry TVN.